Witam Państwa. Ireneusz Kołakowski, przewodniczący Regionalnej Komisji Orzekającej w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych przy Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Warszawie. Temat, który chciałbym Państwu przedstawić, wiąże się z zagadnieniem niedokonania lub nienależytego dokonania wstępnej kontroli zgodności operacji gospodarczej lub finansowej z planem finansowym w jednostce sektora finansów publicznych w kontekście naruszenia dyscypliny finansów publicznych. Zacznę od tego, iż obok kierownika jednostki do najważniejszych pracowników w tejże jednostce należy główny księgowy. Przyjmuje się, że zatrudnienie głównego księgowego w jednostce sektora finansów publicznych jest obowiązkowe. Waga spraw, która należy do obowiązków głównego księgowego, jest tak duża, że powinien je wykonywać pracownik jednostki posiadający stosowne kwalifikacje i doświadczenie, nie zaś podmioty zewnętrzne. Wyjątkiem od tej zasady w samorządzie terytorialnym są centra usług wspólnych, którym można powierzyć między innymi obsługę finansową, jednak te działają na podstawie przepisów szczególnych i w tym momencie nie będą przedmiotem głębszych rozważań. Co do zasady, za całość gospodarki finansowej odpowiada kierownik jednostki. Może on jednak powierzyć określone obowiązki z zakresu gospodarki finansowej pracownikom jednostki. Koniecznym takim powierzeniem jest właśnie powierzenie obowiązków głównego księgowego. Ja przypomnę, że ustawa o finansach publicznych definiuje głównego księgowego jako pracownika, któremu kierownik jednostki powierza obowiązki i odpowiedzialność w zakresie prowadzenia rachunkowości jednostki, wykonywania dyspozycji środkami pieniężnymi, dokonywania wstępnej kontroli zgodności operacji gospodarczych i finansowych z planem finansowym, dokonywania wstępnej kontroli kompletności i rzetelności dokumentów dotyczących operacji gospodarczych i finansowych. Jeśli kierownik jednostki powierzy te czynności pracownikowi, to mamy do czynienia z powierzeniem obowiązków głównego księgowego i taka osoba niezależnie od nazwy stanowiska nabywa status głównego księgowego. Stosownie do artykułu pięćdziesiątego trzeciego ustęp drugi ustawy o finansach publicznych przyjęcie obowiązków przez te osoby powinno być potwierdzone dokumentem w formie odrębnego imiennego upoważnienia. Tak więc powierzenie obowiązków głównego księgowego musi być wyraźne, nie może być ono dorozumiałe. Odpowiedzialność głównego księgowego opisana została w artykule osiemnaście b ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych.
I nie każde uchybienie obowiązkom głównego księgowego skutkuje odpowiedzialnością za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Odpowiedzialność ta ograniczona została do naruszeń polegających na niedokonaniu lub nienależytym dokonaniu wstępnej kontroli operacji gospodarczej lub finansowej, które miało wpływ na dokonanie wydatku lub zaciągnięcie zobowiązania bez planu lub z przekroczeniem planu jednostki sektora finansów publicznych. Ustawa o finansach publicznych ustanawia zasadę, że wydatki publiczne mogą być ponoszone na cele i w wysokościach ustalonych w planie finansowym jednostki sektora finansów publicznych i jednocześnie wydatki stanowią nieprzekraczalny limit. Podobne regulacje odnoszą się do zaciągania zobowiązań. W świetle artykułu czterdziestego szóstego ustęp jeden ustawy o finansach publicznych jednostki sektora finansów publicznych mogą zaciągać zobowiązania do sfinansowania w danym roku do wysokości wynikającej z planu wydatków lub kosztów jednostki. Dalej artykuł dwieście sześćdziesiąt jeden ustawy o finansach publicznych stanowi, że kierownikowi, kierownik samorządowej jednostki budżetowej może w celu realizacji zadań zaciągać zobowiązania pieniężne do wysokości kwot wydatków określonych w zatwierdzonym planie finansowym jednostki. Podobnie artykuł sześćdziesiąty ustęp dwa punkt jeden ustawy o samorządzie gminnym. Wójtowi przysługuje wyłączne prawo zaciągania zobowiązań mających pokrycie w ustalonych w uchwale budżetowej kwotach wydatków w ramach upoważnień udzielonych przez Radę i analogicznie stanowi ustawa o samorządzie powiatowym oraz ustawa o samorządzie województwa. Tak więc obowiązujące przepisy wskazują, że budżet zawiera nieprzekraczalne limity obowiązujące w ramach danego roku, co oznacza możliwość zaciągania zobowiązań i realizacji wydatków jedynie w granicach tych limitów. Po upływie roku budżetowego budżet czy też plan finansowy traci swoją moc, co wiąże się z wygaśnięciem niezrealizowanych kwot wydatków oraz brakiem możliwości zaciągania zobowiązań. Oczywiście są tak zwane wydatki niewygasające, czy też wydatki na ciągłość działania jednostki, które pozwalają nam w pewnych okolicznościach na realizację wydatków po upływie roku budżetowego. Jednak są to wyjątki, a zasadą jest roczność budżetu i możliwość jego wykonywania do trzydziestego pierwszego grudnia danego roku. Z tego co wiem, to organy kontroli dysponują coraz lepszymi narzędziami do, do kontroli przekroczeń. Programy będące w posiadaniu inspektorów pozwalają wychwycić przekroczenia planu w całym roku, w każdej z podziałek klasyfikacji budżetowej. To też temat, przekroczeń jest częstym przedmiotem zawiadomień o naruszeniu dyscypliny finansów publicznych. Naruszenia polegającego na przekroczeniu planu wydatkami lub zobowiązaniami nie można w żaden sposób naprawić. Nie można dokonać wydatków powyżej kwot przewidzianych w planie finansowym, a następnie konwalidować tą czynność poprzez późniejszą zmianę planu finansowego. Nierzadko obwinieni tłumaczą się w ten sposób, że zaraz po dokonaniu wydatku czy zaciągnięciu zobowiązania była sesja, na której zwiększono plan. To nic nie da, bo oczywiście w czasie naruszenia dyscypliny finansów publicznych, a więc w czasie wydatkowania czy w czasie podpisywania umowy, plan na taką operację nie był przygotowany. Jak czytamy w jednym z orzeczeń Głównej Komisji Orzekającej, nie jest zasadne akceptowanie takiego zarządzania finansami publicznymi, iż wpierw dokonywane są określonego rodzaju wydatki, a dopiero następczo podejmowana jest uchwała Rady Gminy dokonująca zmianę planu finansowego uwzględniającą już dokonane wydatki. Proszę Państwa, wprowadzenie odpowiedzialności głównego księgowego za przekroczenie planu finansowego jest uzasadnione i potrzebne, gdyż kierownik jednostki no, przeważnie nie ma wiedzy na temat środków zaplanowanych w poszczególnych podziałkach klasyfikacji budżetowej. Raczej nie jest też jego zadaniem analiza planu przed zawarciem każdej umowy, czy też przed zatwierdzeniem wydatku do wypłaty. Składając podpis na fakturze czy, czy umowie, kierownik jednostki powinien być przeświadczony, że w planie finansowym zostały zaplanowane wydatki związane z realizacją określonego zadania i plan finansowy jest przygotowany, aby ponieść dane obciążenie. Jeśli tak nie będzie, główny księgowy poniesie odpowiedzialność, ponieważ jego nieprawidłowe działanie lub zaniechanie w wykonywaniu obowiązków dotyczących wstępnej kontroli mogło przyczynić się do powstania nieprawidłowości. Proszę jednak zauważyć, że przekroczenie planu przy nienależytym dokonaniu wstępnej kontroli przez głównego księgowego nie zwalnia z odpowiedzialności kierownika jednostki. Kierownik, kierownik jednostki również mm, może zostać pociągnięty do odpowiedzialności, tylko za czyn opisany w innym przepisie ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych, mianowicie w artykule jedenastym bądź też piętnastym. W świetle artykułu jedenastego naruszeniem dyscypliny finansów publicznych jest dokonanie wydatku bez upoważnienia określonego uchwałą budżetową lub planem finansowym albo z przekroczeniem zakresu tego upoważnienia. Natomiast zgodnie z artykułem piętnastym naruszeniem dyscypliny finansów publicznych jest zaciągnięcie zobowiązania bez upoważnienia określonego uchwałą budżetową lub planem finansowym albo z przekroczeniem zakresu tego upoważnienia.
I w praktyce jest tak, że osobami objętymi wnioskiem o ukaranie i stającymi przed komisją orzekającą w większości przypadków będą kierownik jednostki, ewentualnie pracownik właściwy rzeczowo, który zawiera umowę lub zatwierdza wydatek do wypłaty oraz właśnie główny księgowy. Te osoby właśnie złożą podpis na rachunku w ramach dokonania wstępnej kontroli oraz w ramach zatwierdzenia rachunku czy, czy faktury do wypłaty. I księgowy odpowie za nienależyte dokonanie wstępnej kontroli, które ostatecznie doprowadziło do przekroczenia planu, a kierownik za dokonanie wydatku bez planu, ewentualnie zaciągnięcie zobowiązania bez planu. Ja przypomnę, że w świetle ustawy o finansach publicznych dowodem dokonania wstępnej kontroli zgodności operacji gospodarczych i finansowych z planem finansowym jest podpis złożony przez głównego księgowego na dokumencie. I złożenie przez głównego księgowego podpisu na dokumencie oznacza, że nie zgłasza on zastrzeżeń do oceny prawidłowości merytorycznej operacji przedstawionej przez właściwych rzeczowo pracowników, nie zgłasza zastrzeżeń do kompletności oraz formalno-rachunkowej rzetelności i prawidłowości dokumentów. Zobowiązania wynikające z operacji mieszczą się w planie finansowym jednostki. I może się zdarzyć, że na rachunku czy, czy na umowie nie będzie podpisu głównego księgowego świadczącego o dokonaniu wstępnej kontroli. Wtedy no, organy właściwe w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych, czyli rzecznik i komisja, no, będą musiały ustalić powody braku podpisu. Trzeba będzie ustalić, czy księgowy nie złożył podpisu, bo, bo zapomniał, czy odmówił podpisania dokumentu, gdyż stwierdził nieprawidłowość. Przypomnę, że w świetle przepisów ustawy o finansach publicznych główny księgowy w razie ujawnienia nieprawidłowości zwraca dokument właściwemu rzeczowo pracownikowi i w razie nieusunięcia nieprawidłowości odmawia jego podpisania. O odmowie podpisania dokumentu i o przyczynach główny księgowy zawiadamia pisemnie kierownika jednostki. Kierownik jednostki może wstrzymać realizację operacji albo wydać w formie pisemnej polecenie jej realizacji. Jeśli kierownik jednostki wyda polecenie realizacji takiej operacji, zawiadamia o tym stosowne podmioty i organy. W przypadku, gdy polecenie wyda wójt, burmistrz czy prezydent, zawiadamiany jest organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego oraz właściwa regionalna izba obrachunkowa. Oczywiście, jeśli główny księgowy w wyniku takiego polecenia podpisałby dokument, którego realizacja do wypłaty spowodowałaby przekroczenie planu, to księgowy oczywiście nie odpowie z uwagi na brak jego winy za to przekroczenie. W większości przypadków brak podpisu świadczy jednak o nieuprawnionym braku wstępnej kontroli, a nie o odmowie dokonania wstępnej kontroli przez księgowego na podstawie ustawowej procedury. W praktyce rzecznicy i komisje orzekające sprawy księgowego i kierownika jednostki rozpatrują łącznie. Jednak przy takim duecie skarbnik i księgowi no, jawi się pewien problem, który, o którym chciałbym wspomnieć. Łączne rozpoznanie sprawy jest zasadą w postępowaniu przed rzecznikiem i komisją. Zgodnie z artykułem siedemdziesiątym dziewiątym ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych, sprawy o naruszenie dyscypliny finansów publicznych pozostające ze sobą w ścisłym związku lub dotyczące naruszenia dyscypliny finansów publicznych popełnione, popełnionego przez więcej niż jedną osobę rozpoznaje się łącznie, chyba że zachodzą okoliczności uniemożliwiające łączne rozpoznanie sprawy. Tak brzmi przepis. Organy orzekające traktują ten przepis jako nakaz łącznego prowadzenia spraw, uznając, że stanowi on zasadę postępowania w ramach w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych, natomiast wskazany w nim wyjątek musi być interpretowany w sposób zawężający. I w tym jednak kontekście no, rodzi się pytanie o możliwość realnego korzystania przez każdego z obwinionych, czyli kierownika jednostki księgowego, z prawa do obrony. Obecność na, na sali rozpraw zarówno y, głównego księgowego, jak i kierownika jednostki, pomiędzy którymi występuje podległość służbowa, no nierzadko może krępować i przeszkadzać w powiedzeniu tego, co by każdy z nich mógł i chciał powiedzieć, gdyby na sali pozostawał sam. Warto przypomnieć, że obwinionemu w toku postępowania przysługuje prawo do obrony, do którego należą takie uprawnienia jak składanie wyjaśnień, wniosków dowodowych, oświadczeń, prawo do, za-, do zadawania pytań świadkom, prawo do ostatniego głosu, a więc prawo do podejmowania wszelkich dozwolonych środków nakierunkowanych na obronę. Proszę zauważyć, że nierzadko jest tak, że kierownik jednostki stawia głównego księgowego przed faktem dokonanym. Główny księgowy dowiaduje się o umowie dawno po jej zawarciu, wpływa rachunek od kontrahenta za wykonaną usługę czy robotę, o której księgowy nic nie wie. Kierownika jednostki nierzadko nie interesuje plan. Kierownik jednostki nieraz się dziwi, o co chodzi księgowemu, dlaczego nie chce wypłacić, skoro środki na koncie są. Takie przypadki w dalszym ciągu są spotykane w jednostkach czy też w gminach, gdzie świadomość prawna i finansowa kierowników czy też włodarzy nie jest tak wysoka i przez to dochodzi do przekroczenia planu. Dodam w tym miejscu, że przepisy ustawy o finansach publicznych dotyczące głównego księgowego stosuje się odpowiednio do skarbnika, który jest głównym księgowym budżetu J S T.
Tak więc na działania głównego księgowego nierzadko ma wpływ przymus ze strony kierownika jednostki, o którym księgowy przy kierowniku nie powie. A gdyby powiedział, no niewykluczone, że mogłoby to mieć wpływ na stopień jego winy bądź wyłączenie winy, co z kolei ostatecznie może wiązać się z brakiem odpowiedzialności. Tak więc, gdy obwinionymi są zarówno kierownik jednostki, jak i główny księgowy, należy zadać pytanie, czy w takim przypadku, aby umożliwić każdemu z nich niczym nieskrępowaną i swobodną możliwość korzystania z prawa do obrony, czy nie należy spraw tych wyłączyć do odrębnego rozpoznania. Proszę Państwa, w kontekście dokonywania wstępnej kontroli rodzi się pytanie, czy główny księgowy może wykonywać funkcję członka komisji przetargowej w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego. Spotykamy się z komentarzami, że, z, z, z komentarzami, że przepisy ustawy Prawo zamówień publicznych, jak i ustawy o finansach publicznych nie zawierają zakazu udziału głównego księgowego jednostki w pracach komisji przetargowej. Jednak proszę zauważyć, znaczy jeśli księgowy ocenia oferty i proponuje wybór konkretne, konkretnego, wy, konkretnego wykonawcy czy konkretnej oferty i kierownik zamawiającego na ten wybór się godzi, a następnie główny księgowy w ramach wstępnej kontroli musi odpowiedzieć na pytanie, czy zgłasza zastrzeżenia do oceny prawidłowości merytorycznej danej operacji, w tym przypadku przetargu, czy, czy nie zgłasza tych zastrzeżeń, to czy nie dochodzi tutaj do konfliktu interesów? Czy księgowy nie zaczyna sprawdzać samego siebie? W mojej ocenie udział głównego księgowego w komisji przetargowej w kontekście późniejszej kontroli wstępnej jest dość ryzykowny, jako że może dojść do konfliktu interesów i przez to kontrola ze strony głównego księgowego może nie być obiektywna i rzetelna. Proszę Państwa, niejako reasumując, należy odpowiedzieć, czy też, czy też wskazać, że w sferze prawa publicznego, aby zapobiec odpowiedzialności z tytułu naruszenia dyscypliny finansów publicznych, każdy, kto wykonuje to, to prawo, powinien działać na jego podstawie i w jego granicach. I w tym kontekście kontrasygnata, czy też podpis głównego księgowego stanowi potwierdzenie i gwarancję tego, że jednostka dysponuje środkami finansowymi potrzebnymi do dokonania wydatku i wykonania zaciągniętego zobowiązania, a tym samym legalnie dokonuje tej czynności. Główny księgowy jest funkcjonariuszem publicznym, na którym spoczywa obowiązek szczególnej troski o finanse, do, do, do gospodarowania którymi został wyznaczony.
Tak więc nieprawidłowości przy dokonywaniu wstępnej kontroli w jednostkach sektora finansów publicznych musiały zostać objęte odpowiedzialnością i z perspektywy kilkuletniego już okresu obowiązywania tej odpowiedzialności można powiedzieć, że wprowadzone rozwiązania sprawdziły się w praktyce, a odpowiedzialność osób piastujących stanowiska głównego księgowego została pozytywnie zweryfikowana. Składając na dokumencie podpis, główny księgowy potwierdza fakt, że nie wnosi do danej operacji zastrzeżeń. W związku z tym kontrola, której zadaniem jest zapobieganie niepożądanym lub nielegalnym działaniom, musi być poczyniona w sposób rzetelny. Nie można ograniczyć się wyłącznie do formalnego złożenia podpisu na dokumencie, który w nazwie zawiera słowo faktura czy też umowa. Każdorazowo księgowy powinien przeprowadzić dogłębną analizę treści każdej operacji, oddziaływanie tej operacji na plan finansowy, ocenę stanu faktycznego oraz wynikające na przyszłość skutki. Dlatego też każdy dokument stanowiący tytuł do zapłaty wymaga szczegółowego zbadania pod kątem planu finansowego. Księgowy nie powinien obawiać się korzystać ze swoich uprawnień. Przypomnę, że w celu realizacji swoich zadań główny księgowy ma prawo żądać od innych pracowników i kierowników komórek organizacyjnych udzielenia niezbędnych informacji, wyjaśnień, udostępnienia do wglądu dokumentów czy też niezbędnych wyliczeń. Tylko tak sprawowana kontrola pozwoli uniknąć naruszenia dyscypliny finansów publicznych i wyeliminuje lub co najmniej ograniczy obecność głównego księgowego przed rzecznikiem i komisją orzekającą, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję Państwu bardzo.